Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z EA FC 24. <clears throat> Moi kochani, teraz wam przedstawię taktykę oraz wytyczne do zmienionej formacji, bo ja zmienię formację z 4-2-2-2 na 4-1-2-1-2, ale wariant z SP-kami. O, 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 o. Dobra, Hoffman nie ma pozycji SP, więc troszeczkę lipa, co nie? On ma PP i LP, tylko te boczne pomocy, okej. Ale nie wiem, czy któryś z pomocników ma bok też pomocy, bo on ma S, okej. No dobra. Tylko Hoffman ma tak boki obrony oraz boki pomocy oraz SPO. Dobra, zmieniłem formację na 4-1-2-1-2, ale ten drugi wariant. Więc co? Lecimy. Lecimy z taktyką formacji. Tutaj dajcie sobie 4-1-2-1-2 jako ustawienie defensywne, że no to fajnie opisane będziecie mieli, że cofnięty zespół, cierpliwe przygotowanie, no to żeby jak wasi zawodnicy będą bronili jak najlepiej dostępu do piłki oraz jakbym to powiedział, odpraktykowali szansę na bramkę rywalowi, więc lecimy z tym. <clears throat> Tutaj gra w obronie dałbym sobie zrównoważony. No tutaj zrównoważony styl z pressingiem do środkowej części boiska i zachowaniem kształtu formacji. Szerokość możecie dać 55. Pomiędzy 50 a 60 możecie sobie dać. Ja dałem sobie 55, bo wtedy to jest taki kontrast i się lepiej fajnie gra. I głębokość też 50 i tak dalej. Gra w ataku tutaj dajecie zrównoważone, a tutaj dajecie bezpośrednie podania. Szerokość tak samo jak i w obronie, czyli 55 możecie sobie dać. Rzuty, kurde. Rzuty, zagęszczenie szesnastki. Tutaj dajecie sobie albo 3, albo 4, ponieważ jak macie fajnie tu opisane, gdy wejdzie z piłką do strefy dośrodkowej, niektórzy twoi piłkarze będą biegać pole karne rywali, jeśli dostrzegą dogodną okazję, czyli fajnie będą wykorzystali sytuację. Rzuty rożne na 2, a wolne nie chcę na 0. Kurde. Dałem na 1? Nie, to jest 1. Rzuty rożne na 2, żeby Część tych zawodników też pomagała co po niektórym i rzuty wolne na 1 sobie dajecie. No, żeby wasi piłkarze fajnie lepiej wam praktykowali. I czemu tu mam zmienioną formację? <laughs> Nie wiem, o co chodzi, no. Albo dobra, dam sobie 4-1-2-1-2 jako zrównoważony. Tutaj szerokość 55. Dobra. No. Głębokość troszeczkę za niska. Tu mogę sobie tak ustawić. Głębokość odrobinkę za wysoka. Dobra. No i teraz przechodzimy do wytycznych. Wytycznych dla piłkarzy. Bramkarza dajecie na zrównoważony, ponieważ no i tak nie będzie po co się nasilał w tym polu karnym. Jeżeli zmarnuje też wiele okazji, no to nie wiem, po co mu to zmieniać, więc nie wiem, po co zmieniać taktykę bramkarzowi. Jeżeli macie jakiś inny pomysł, dajcie mi znać w komentarzu. Do jednego środkowego obrońcy tutaj zostawaj z tyłu i tak dalej. Tutaj środkowych obrońców się nie tykacie. Natomiast do boki, no dobra. Tutaj zostawaj z tyłu. Przechwyty zostawiacie. No, tylko dajecie zostawaj z tyłu bocznym obrońcom. Natomiast SPD-kowi dajecie przecinaj linię podań, zostawaj z tyłu, żeby, no wiecie, żeby fajnie też to wychwytał. Krycie środka musicie dać. No i pilnuj pozycji oczywiście. Jednemu środkowemu pomocnikowi dajecie zrównoważony atak, zrównoważone biegi pod bramkę. No tutaj tu też nic nie zmieniacie. Natomiast drugiemu możecie dać również zostawaj z tyłu i krycie środka. No żeby jeden pomocnik był bardziej ofensywny, a drugi bardziej defensywny, więc... Natomiast pomocnik ofensywny tutaj musicie zostawać z przodu, bo SPO będzie wam latał po różnych pozycjach typu LP, PO i tak dalej. Zrównoważone biegi pod bramkę też nie zmieniacie.
No, pilnuj pozycji to jest ewidentne. No i normalne przechwyty dla SPO. Natomiast dla napadu nic mu nie zmieniacie. Tutaj zmieniacie biegaj za plecy obrońców. Tutaj zastawaj z przodu. Tak samo drugiemu napastnikowi też dajecie zbiegaj za plecy obrońców i zostawaj z przodu. Gdzie wam formację nie spełznie na niczym, słuchajcie. Gdzie ta taktyka wam nie spełźnie na niczym. Ale zobaczymy, czy to... Okej. Na szczęście to się zapisało, więc fajnie. No, ja dałem 4-1-2-1-2 jako zrównoważone, więc no dobra, niech będzie, nie? Ale uczcie się lepiej tej taktyki, żeby lepiej bronić też dostępu do piłki i tak dalej. Jeżeli, jeszcze raz wejdę w taktykę, jeżeli będziecie przegrywali też czy tam 2, 3 do 1, to możecie dać pressing po utracie i maksymalną głębokość. Albo 100, albo 90, w zależności. Jeżeli będziecie tak dużo przegrywali, na przykład w Rivals czy w UT Champions. Więc naprawdę polecam taką taktykę. Ja będę potrzebował jeszcze SPDK oraz środkowego obrońcy z La Ligi, bo ponieważ będę jednak zmieniał ligę z Bundesligi na La Ligę, ponieważ mam Thibaut Courtois jako bramkarza <clears throat> jako bramkarza z La Ligi. Mam troszeczkę też takich zawodników Balde, Joao Felix, Memphis Depay. No tak samo bym musiał ustawić też tym grajką z La Ligi również, jak się wszystko popieprzy, za przeproszeniem. Z wytycznymi i z taktyką. Nie wiem. Nie wiem, czemu tak jest, że jak ja daję defensywną formację, to mi się zmienia na 4-2-2-2. Nie wiem czemu. Albo że to jest wariant drugi, no to też tak być może, nie? Dobra, dajcie zrównoważony i tyle, no.
Dobra, to byłoby na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Naprawdę polecam wziąć sobie to do serca. Jeszcze zróbcie kalendarz adwentowy, żebyście mieli jak najlepszy foder albo jak najlepszą kartę do składu. Także ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.